W dzisiejszym odcinku przedstawię wam 5 filmów, które naprawdę mogą namieszać wam w głowach. Jeżeli znacie ich więcej, koniecznie piszcie tytuły w komentarzach. Zapraszam.
It's as if she evaporated straight through the walls.
Who is 67?
There are a total of, what, 66 patients at this facility?
That is correct, yes.
What seems to me Rachel Solando is suggesting that you have a 67th patient, doctor.
Wyspa Tajemnic. Zarówno o tym filmie, jak i o pozostałych ciężko powiedzieć cokolwiek tak, aby nie zaspoilerować fabuły. Dlatego też postaram się to zrobić w dość dużym skrócie. Główną rolę odgrywa tu Leonardo DiCaprio, na szczęście w tym momencie już zasłużonym Oscarem. Akcja rozgrywa się w latach 50. XX wieku na wyspie Zatoki Bostońskiej, gdzie znajduje się szpital dla obłąkanych przestępców. To właśnie tam udaje się dwóch szeryfów federalnych, aby rozwiązać sprawę tajemniczego zniknięcia jednej z pacjentek. Nad wyspę nadciąga huragan i łączność z resztą świata zostaje zerwana. Do końca filmu pozostaje naprawdę wiele pytań, na które musimy odpowiedzieć sobie sami. Ale to właśnie chyba to w tym filmie jest najlepsze.
They couldn't possibly know.
Everyone. You do understand that they can't let you leave.
Going somewhere?
Lunar Industries remains the #1 provider of clean energy worldwide due to the hard work of people like you.
Moon. Film z 2009 roku, na który natknąłem się stosunkowo niedawno. Tym razem cała akcja rozgrywa się na tytułowym Księżycu. Pomimo niewielkiego budżetu film prezentuje się naprawdę okazale. Duncan Jones udowodnił, że w kinowym science fiction nie liczą się tak bardzo efekty, a odpowiednio przedstawiona historia. Jest to film, w którym nieraz trzeba się na chwilę zatrzymać i przemyśleć daną sytuację jeszcze raz.
Leaving Sarang working perimeter.
We used to look up in the sky and wonder at our place in the stars. Now we just look down and worry about our place in the dirt.
Interstellar. Ten tytuł z pewnością zna większość z Was i oczywiście nie mogło go zabraknąć w tym zestawieniu. Fabuła produkcji skupiona jest wokół grupy naukowców NASA, którzy odkrywają tunel czasoprzestrzenny pozwalający na odbycie podróży międzygwiezdnej. Film z dużym budżetem, dobrą obsadą aktorską i ciekawie przedstawioną historią. Na pewno jest warty obejrzenia i to nie tylko raz.
Feel safe.
One.
Welcome back, Captain.
I was
We've been informed
Kod Nieśmiertelności. Kolejna świetna historia wyreżyserowana przez Duncana Jonesa. Są momenty, w których podobnie jak główny bohater musimy zastanowić się, o co tak naprawdę w danej chwili chodzi. Zarówno podczas oglądania filmu, jak i po napisach końcowych z pewnością zostaniecie z niejednym pytaniem pozostawionym bez konkretnej odpowiedzi.
Christina is dead.
Try and stop me.
Sean!
Get back!
Answer me this. How do you feel about her?
Her AI is beyond doubt.
No, nothing analytical. Just how do you feel?
I feel that she's amazing.
Ex Machina. Jest to najnowszy film z dzisiejszego zestawienia. Swoją premierę miał w 2015 roku. Podobnie jak w pozostałych pozycjach, nie wszystko jest jasne na pierwszy rzut oka. Tym razem mamy do wyboru dwie strony, po których możemy stanąć. To, co na początku wydaje się dobrą decyzją jednego z bohaterów, po kilku minutach może nam się wydawać bardzo dużym błędem. Na końcu filmu okaże się jednak, kto tak naprawdę miał rację. Ale czy na pewno? W dzisiejszym odcinku to już wszystko. Jeżeli macie jakieś swoje propozycje filmów tematycznie podobnych do tych przedstawionych na odcinku, koniecznie piszcie w komentarzach. Nie zapomnijcie też o ocenie filmu i subskrypcji kanału. Do zobaczenia.